Pamiętacie samoloty i stroiciela lasu?
Jeżeli tak, wzruszenie odbierze wam mowę.
Jeśli nie, żałujcie.
Pies wabi.
Trójka i wydawnictwo Niecałe przedstawiają.
Marek Stokowski,
Kino krótkich filmów.
Występuje Mumio.
Jadwiga Basińska.
Jacek Borusiński.
Dariusz Basiński,
Muzyka.
Tomasz Drozdek.
Fragment ósmy.
Mijał styczeń, a dziewczyny nie wracały. Sublokator pani Kosakowej nie zamierzał dłużej czekać.
Miał do Marty i Moniki pilne sprawy i dlatego postanowił ruszyć. Mówiłem, na północ.
Świat opuszczę, pójdę w puszczę.
Mamrotała gospodyni, przestawiając gary na westfalce. Wziął służbową delegację z jednoosobowej firmy Strojenie Zieleni i Reszty, pomógł leśniczemu przy ptaszorach, narąbał w szauerku całą górę drewna do westfalki, posprzątał w pokoju i porządnie wypastował buty. W niedzielę o świcie uczestniczył w Eucharystii. Ze wzruszeniem i skupieniem, dużo większym niż zazwyczaj. A nazajutrz spakował kanadyjski plecak i mógł już wychodzić. Pomodlili się na koniec z gospodynią, ona go pobłogosławiła, poleciła Bogu i aniołom, dała prowiant, M jej pięknie podziękował. Ucałował w obie dłonie, pomachał do szpaka i ruszył. Ja przy nim. Nie posiadał paszportu, dodatkowych ubezpieczeń, rezerwacji i biletu na prom z Gdańska. Już nie mówiąc o czerwonym Volkswagenie Kombi.
Miał za to w plecaku plik nowych historii znalezionych w okolicy. Gdyby było to możliwe, wziąłby także trochę dźwięków nałapanych w pewnych miejscach puszczy.
Niestety, nie można zapakować ciszy w słoik. Zabrał jeszcze mapę nadleśnictwa, była dobra na początek. Teraz może najważniejsze. Wypełniało go przemożne przekonanie, że jeżeli dojdzie do Uppsali, to Monika wyzdrowieje. Ludzie mają czasem takie jakieś, nawet nie wiem jak to nazwać, no. Psy to rozumieją i szanują. Wyszliśmy przez furtkę wiodącą do lasu. M otworzył ją, a potem zamknął na żelazny kuty haczyk. Popatrzył za siebie.
Gospodyni stała w progu.
Nad ścianami kniei nie ma dachu, można dostać w łeb odłamkiem z nieba. Znaczy to bardzo nie boli, z tym, że traci się na chwilę oddech, na przykład gdy walnie syderyt.
Tylko nie chrap, Rajmund, jak już nie śpisz.
No i tak się właśnie stało. Sześć kroków za furtką. M miał trochę żalu do tych, którzy go łupnęli owym zdaniem, że nie chciało im się wybrać czegoś chociaż odrobinę bardziej znaczącego, poważnego czy profetycznego, co by było odpowiednie na początek jego drogi. Na razie M musiał cieszyć się ponową, a nie jakimś celnym zdaniem.
Śnieg był taki świeży, że aż świecił. Odciśnięte w bieli tropy przypominające ślady reniferów prowadziły na północ.
No, szliśmy do Uppsali, tak, tą naszą ścieżką od ogrodu i od furtki gdzieś ze sto dwadzieścia metrów. Potem w prawo szerszym duktem koło młodych świerków i dębczaków, dalej w lewo główną leśną drogą między Zydlungami a Borową Strugą z przerzuconą nad nią kładką. No, takim dość prowizorycznym mostem, pod którym w wakacje biegały po wodzie nartniki i to stadami. Do Uppsali pozostało jeszcze sporo, ale tam się właśnie tak, jak twierdził mój przyjaciel, idzie. No przynajmniej na początku. M wędrował z uniesieniem. On po prostu musiał iść. No bo kochał Martę i pragnął dopomóc Monice. Mówiłem. A dokoła wszystko było tak niewiarygodnie doskonałe, jak to tylko bywa wcześnie rano, kiedy dzień jest jeszcze wypoczęty, pełen siły i nadziei. M się rozkręcił, czyli przestał się zamartwiać. Zaczął się szaleńczo cieszyć. Powiedział mi wtedy, że droga nad Bałtyk powinna mu zająć jakieś ze dwa, trzy dni, no nie więcej. A potem się zobaczy. O dziewiątej dziewiętnaście dobiegł do nas przykry warkot. M pomyślał, że to ruski gazik, zapewne z leśnictwa Bukowo, lecz ukazał nam się inny pojazd. Zadymiony żuk z urzędu gminy. Zatrzymał się przy nas kierowca Barański. Uchylił okienko hm, i wrzasnął.
Telefon!
M rozejrzał się na wszystkie strony, nie znalazł nikogo innego, więc yy, spytał.
Do kogo? No do was!
<laughs> No, było mi okropnie miło. Jeszcze nigdy do mnie nikt, nikt nie dzwonił.
Jak to do nas? Nie ma czasu już, wsiadajcie!
Szofer zdawał się zniecierpliwiony.
Ale ja w ogóle nie mam telefonu. Ja nie mam numeru. Telefon jest w gminie. W gminie jest telefon, no.
Kierowca wyrzucał kłęby pary i przekleństwa. Przekleństwa olewam, nie będę ich przytaczać.
Tu macie wezwanie.
Wręczył M pomięty papier.
Byłem u was na Zydlungach. Kosakowa powiedziała, że jesteście pewnie gdzieś za strugą. Jedziemy i koniec, bo będziecie mieli sankcje.
M cokolwiek się wystraszył, ale jeszcze bardziej zgłupiał. Tak więc na początku był poranek z przebłyskami styczniowego słońca, świecąca ponowa, uniesienie, leśny koncert, a potem Barański. Wezwanie do gminy i jakiś telefon. Jakby ktoś wędrowcom podciął łapy. Jakby ktoś podpalił komuś ogon. W sumie M powinien się uśmiać, no, serdecznie pozdrowić i odejść. No a w razie gdyby pan Barański chciał stosować bezpośredni przymus, Powinien dać nura w przydrożną gęstwinę lub poprosić mnie o pomoc. A ten nie. Jak dziecko z podstawówki, zalęknione i posłuszne, zaczął się ładować do szoferki. No to ja od razu za nim, a Barański w krzyk, że poszedł, Buda. Było mi naprawdę przykro, także lekko się zjeżyłem.
Pan prosił, wsiadajcie.
M wstawił się za mną.
Co wy tutaj rżniecie głupa? Ja mówiłem tylko do was. To bydle zostaje przecież.
M znielubił Barańskiego. Nawet miał ochotę z miejsca wysiąść, a jednak się poddał i wyszeptał do mnie.
Wabi, zostań. Nigdzie nie łaź. Ja tu wrócę. Pilnuj drogi, żeby nam się nie rozlazła.
M zatrzasnął drzwi szoferki. Żuk pojechał w dół, w przeciwną stronę do kierunku, w jakim szliśmy. Zacząłem pilnować. Wiedziałem, że muszę, bo może być kiepsko. Kiedyś państwu już opisywałem urząd gminy w Starym Jarze. Mieścił się w budynku z metalową chorągiewką, która obracała się na wietrze i skrzypiała, zwłaszcza w nocy. Panował w nim zaduch, smród stęchlizny, linoleum i skarpetek elastycznych ze ściągaczem. Korzystano z mebli z lat osiemdziesiątych, cienkich szklanek, damskich plastikowych kapci z kokardami, wytartych wykładzin i pękniętych umywalek. Urzędnicy gminni przeklinali jak szofer Barański i mieli zakusę krawaty, jak gdyby każdemu u szyi uwieszono ciężki tasak. Za to urzędniczki były miłe, a niektóre z nich nadzwyczaj ładne, z wyjątkiem Pikulskiej, z tym, że ona miała wolne. Zastępował ją Romaniuk. Kazał M poczekać w korytarzu, chociaż niby był potworny pośpiech. Co się wydarzyło w Starym Jarze, wiem od mego przyjaciela, tak jak wiele innych rzeczy. Siedział w korytarzu, <laughs> jak niemądry, z plecakiem przy nodze, spocony, zmęczony, znacznie bardziej niż w podróży. Siedział pośród ludzi w ciepłych czapach, grubych paltach, na brązowym plastikowym misiu. Coś mruczeli, gaworzyli. M nie słuchał, nie rozumiał. On myślał o jednym.
Czy telefon nie jest stamtąd? No wiecie, z, z Uppsali? Od Marty?
M tak myślał od początku. Po czterdziestu trzech minutach urzędnik Romaniuk wyskoczył z pokoju i pisnął.
Telefon! Natychmiast!
Wycelował palec prosto w głowę wezwanego na rozmowę. Ten się zerwał, złapał plecak, wbiegł do środka, rzucił tobuł na podłogę, zorientował się, gdzie jest aparat, pochwycił słuchawkę i zawołał do jej mikrofonu.
Ha, halo? M- m- mówi się? Halo? Już jestem. Halo?
No, jąkał się, więc wyszło mu to marnie, no. Głos w słuchawce grzm- nie grzmiał, tylko brzmiał fatalnie. M potrafił to wysłyszeć, państwo wiedzą, o czym mówię. Najpierw głos powiedział, że jest kontrolerem, inspektorem z województwa, właściwie z centrali i że natknął się na skandal.
I do czego to podobne?
Dodał w tonie połajanki.
Żeby trzeba było nie wiadomo kogo szukać godzinami, słać kierowcę jak po wojewodę. Obywatel zawsze winien być na miejscu i do pełnej dyspozycji. Starać się natychmiast po wezwaniu.
Nie wiedziałem.
Yy, bąknął M, lecz tamten przerwał.
To jest podstawowy obowiązek, wiedzieć, czego oczekują władze.
No, chyba że się chce tę władzę oszukać. Dowiedziałem się o nielegalnej firmie strojenia zielonych czy coś tam. Czekam na natychmiastowe wyjaśnienia! Wyjaśnienia!
M zbaraniał jeszcze bardziej.
A, a, ale to, to, to właściwie jest, no, no, no nie wiem.
Czy firma istnieje? Tak czy nie? Bez mataczenia.
Chyba tak.
No proszę bardzo, jest działalność gospodarcza. Jakaś tak wygląda finansowa, ale firma nie została nam zgłoszona. Wszystko jest kompletnie poza prawem, ukrywane w szarej strefie. I domyślam się, że nie ma księgowości. Wiem, że nie wniesiono dotąd żadnych określonych przepisami opłat. No, a przede wszystkim nie wpływają do fiskusa należne podatki. A to jest kryminał! To jest więcej niż kryminał! I w dodatku ktoś pobiera nadal rentę! <laughs> Zarabia na swoim i zarazem doi państwo. A, oczywiście te świadczenia się odbierze. Natychmiast zawiesi. Natychmiast!
M puścił słuchawkę. Spadła z trzaskiem na podłogę. Urzędnik Romaniuk zaskomlał. Słuchawka o dziwo nie pękła.
Marek Stokowski.
Kino krótkich filmów.
Trzecia część trylogii. Występuje Mumio. Muzyka.
Tomasz Drozdek.
Ciąg dalszy nastąpił.
Ciąg dalszy nastąpi.
Zapraszamy.